Witajcie. Jestem nad wodą i przy okazji chciałbym Wam pokazać i przedstawić kołowrotek z rodziny Quick. Jest to model SLS 2. Jest to najniższy model, jeśli chodzi o rodzinę Quicka. To znaczy, że nie odbiega też od jakości. Po skrócie, ten kołowrotek posiada 6 łożysk, w tym oporowe. Korbka kołowrotka jest wykonana z materiału CNC, wysokomodułowego węgla. Korpus kołowrotka wykonany z grafitu, rotor także. Oś główna ze stali. Szpulka kołowrotka aluminiowa, podwójnie anodyzowana. To znaczy zachodzi proces chemiczny, w którym szpula zostaje zamoczona podwójnie, czyli razy dwa. I co ma to na celu? Chroni przed korozją. Oprócz tego system stabilizacji położenia mechanizmu. Kołowrotek nie posiada w zestawie szpuli zapasowej. Można dodatkowo kupić osobno taką szpulę. Występują te kołowrotki w dwóch modelach, 7000 i 8000. Przełożenie takiego kołowrotka to jest 4,1 do 1 i przy jednym obrocie korbką nawój żyłki jest 94 cm. A sprawdzamy to w taki sposób, że ustawiamy sobie korbkę w położeniu wiadomym, żeby zapamiętać, w którym żeśmy ją ustawili, i przekręcamy korbką 360 stopni, wracając w to samo miejsce, i liczymy razy obroty, czyli raz, dwa, trzy, cztery. 4,1 do 1 przełożenie. I w tym momencie nawinęliśmy 94 cm żyłki. Siła hamulca to jest 16 kg. Waga takiego kołowrotka to jest 628 gram. Model większy 8000 jest 9 gram cięższy od niego i różni się większą pojemnością szpuli. Także jak ktoś potrzebuje kołowrotek większy do większej ilości, do wywózki, na większe odległości i tak dalej, polecam model 8000. <clears throat> Teraz tak. Na kartoniku kołowrotka jest legenda. Są oznaczenia, co taki kołowrotek posiada. Czyli zaczynając od początku. <clears throat> Wielotarczowy przedni hamulec, szpula aluminiowa, system antywibracyjny, grafitowy korpus, Grafitowy rotor i system zapobiegający skręcania. Tak. Oprócz tego ten kołowrotek posiada system wału ślimakowego, czyli tak zwaną wolną oscylację. Pozwala to na perfekcyjne nawinięcie żyłki bądź plecionki na ten kołowrotek. Tutaj mam model Quicka 6, najwyższa półka, ale na wszystkie modele tak samo ładnie, perfekcyjnie nawijają żyłeczkę. To jest bardzo ważne. Także tak, o wolnej oscylacji powiedziałem. Aha, i jeszcze taka moja sugestia. Sprawdzajmy od czasu do czasu rolkę w kabłąku. Ona musi być zawsze ruchoma. Jeżeli nie będzie, gdzieś tam się nieraz tam zaklei, trochę zanęty wpadnie i tak dalej. Trzeba po prostu zwracać na to uwagę, bo przez to, że się nie będzie kręciła, będzie się żyłka skręcała. I nieraz się zdarza, że kołowrotki nieprecyzyjnie nawijają nam żyłkę na kołowrotek. Zbiera się nieraz w jednym miejscu góry, pod krawędzią bądź na dole. Mam taki tutaj rysunek podglądowy, zaraz wam go pokażę, co w tym wypadku wtedy trzeba zrobić. Się posłużę taką pomocą. Patrzcie, jest taki rysunek. Jeżeli pod rant nawija, dokładamy podkładkę, jeżeli na dole, odejmujemy i regulujemy sobie po prostu tymi podkładkami w ten sposób. Także to by było chyba wszystko na ten temat. Także ja idę sobie przerzucić zestawy. Trochę dzisiaj wieje. Niestety mamy już prawie koniec października. Także pogoda nas nie rozpieszcza. Także myślę, że będziecie zadowoleni z tego modelu. Dla początkujących, jak i dla bardziej zaawansowanych. Bardzo fajny, budżetowy kołowrotek. Pozdrawiam. Na razie, hej.